Dzień dobry, witam Państwa. Od października obowiązują nowe przepisy, które umożliwiają zatrudnienie niani do opieki nad dzieckiem. Dziś w programie powiemy między innymi o tym, jak w łatwy sposób zgłosić nianię do ubezpieczeń społecznych, a także kiedy ZUS opłaci za nią składkę. To jest program ZUS dla Ciebie, Daniel Kondraciuk. Zaczynamy. Od pierwszego października dwa tysiące jedenastego roku obowiązują przepisy ustawy o opiece nad dziećmi w wieku do trzech lat, na mocy których osoby sprawujące opiekę nad dziećmi na podstawie umowy uaktywniającej podlegają ubezpieczeniom społecznym i ubezpieczeniu zdrowotnemu. W przypadku, gdy rodzic chce zatrudnić nianię, musi zawrzeć z nią umowę uaktywniającą. Taka umowa powinna określać strony umowy, cel i przedmiot umowy, czas i miejsce sprawowania opieki, liczbę dzieci powierzonych opiece, obowiązki niani, wysokość wynagrodzenia oraz sposób i termin jego wypłaty, czas, na jaki umowa została zawarta, warunki i sposoby zmiany, a także rozwiązania umowy. Następnie w ciągu siedmiu dni od podpisania z nianią umowy rodzic musi zgłosić siebie jako płatnika składek na druku ZUS Z F A, zgłosić nianię do ubezpieczeń społecznych i zdrowotnego na druku ZUS Z U A lub ubezpieczenia zdrowotnego na druku ZUS Z Z A. Dzień dobry, to jest numerek, bardzo proszę.
Dzień dobry. Bardzo dziękuję.
Chciałbym zatrudnić nianię.
Tak.
Dokumenty znalazłem na stronie internetowej, wydrukowałem, wypełniłem. Proszę zobaczyć, czy wszystko się zgadza.
Bardzo dziękuję. W porządku. Poprawnie. Na podstawie tych dokumentów e, i biorąc pod uwagę, e, że dotyczy to niani, pierwsze dokumenty rozliczeniowe, czyli dokumenty rozliczeniowe D R A i dokument R C A, należy złożyć do piętnastego listopada za miesiąc październik.
Czy te dokumenty mogę wypełnić na stronie internetowej?
Wszystkie dokumenty, e, jakby wzory dokumentów są na naszej stronie, więc można z nich skorzystać. Można również przyjść do każdej jednostki terenowej zusu, gdzie pracownik zusu a na pod-, na podstawie jakby Państwa tutaj informacji stworzy takie dokumenty, przekaże do wydruku, a z tym, że na jednym dokumencie, dokumencie zgłoszeniowym niania się musi podpisać.
Dla mnie bardzo ważne pytanie, czy takie dokumenty będę musiał co miesiąc wypełniać i dostarczać do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych?
Nie ma takiej konieczności. Jeżeli dokumenty rozliczeniowe będą złożone do piętnastego listopada i wynagrodzenie niani będzie określone w kwocie przynajmniej minimalnego wynagrodzenia, nie ma takiej konieczności, ponieważ ZUS będzie takie dokumenty powielał na podstawie ostatniego kompletu dokumentu złożonego w listopadzie.
Podsumujmy. W ciągu siedmiu dni od podpisania z nianią umowy rodzic musi zgłosić siebie jako płatnika składek na druku ZUS Z F A, zgłosić nianię do ubezpieczeń społecznych i zdrowotnego na druku ZUS Z U A lub ubezpieczenia zdrowotnego na druku ZUS Z Z A. Jeśli rodzic chce, to Zakład Ubezpieczeń Społecznych sporządzi te dokumenty za niego. Konieczne jednak będzie uzyskanie na dokumencie ZUS Z U A lub ZUS Z Z A podpisu niani jako osoby ubezpieczonej, a następnie przekazanie podpisanego dokumentu do ZUS. Składki na ubezpieczenia emerytalne, rentowe i wypadkowe oraz zdrowotne niań obliczone od minimalnego wynagrodzenia finansuje budżet państwa za pośrednictwem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Ubezpieczenie chorobowe dla takich niań jest dobrowolne i opłacane na ogólnych zasadach. Za nianie nie opłaca się składek na Fundusz Pracy, na Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych ani na Fundusz Emerytur Pomostowych. Więcej informacji można uzyskać w każdej placówce Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, na stronie internetowej ZUS pod adresem w w w kropka zus kropka p l, gdzie można znaleźć przykłady wypełnionych dokumentów, oraz dzwoniąc na infolinię osiemset jeden czterysta czterysta. Więcej informacji na temat zatrudnienia niani do opieki nad dzieckiem znajdą Państwo na stronie internetowej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w w w kropka zus kropka p l. Dziś to wszystko, a nasze programy codziennie od poniedziałku do piątku na antenie Jedynki. Gorąco polecam. Do zobaczenia.